To ten cmentarz, o którym mówiła wiedźma. Patrzcie, tamten posąg trzyma kryształ. Myślicie, że możemy go sobie tak po prostu wziąć? Może spytamy tamtego gościa? Przepraszam, ten kryształ, o, ten tam, jest nam potrzebny. Czy możemy go sobie wziąć? Hej, słyszy mnie pan?
Przeklęte.
Co?
Przeklęte jest to miejsce.
Okej, ale ja tylko pytałem, czy możemy wziąć ten kryształ.
Przeklęte.
Uznaję to za tak. Tym razem poszło łatwo. Poprzednim razem też tak mówiliśmy.
Przeklęte.
Ktoś wie, jak się walczy z duchami? Sugeruję je po prostu pociąć. Albo rozstrzelić. Pomóżcie mi. Dzięki za ratunek. Czyli teraz musimy złączyć te kryształy.
Przeklęte, przeklęte, przeklęte.
On kiedyś przestanie? Tak, oto i on, miecz Darakorna. Za jego pomocą w końcu będę mógł się zemścić. Ruszajmy do miasta Złoli.
Hej, wiesz co? Z tym Rickiem coś jest nie w porządku. Oszalał na punkcie tej swojej zemsty. Ja bym mu nie ufał. Już się przekonaliśmy, że nie warto mu ufać. Wiesz, właściwie to myślałem, czy by nie rozwiązać antyzłoli. Ja w sumie już nie mam potrzeby mszczenia się, a Rick, boję się, że no wiesz, trochę przesadzi. Właściwie to nie wiem, czy nie powinniśmy mu zabrać tego miecza. Masz rację, ale antyzłoli nie rozwiązujemy. Muszę odbić mojego raptora za wszelką cenę. Odbić raptora ci pomogę, ale boję się, że Rick zwariuje i po prostu zniszczy całe miasto Złoli. Rzeczywiście, na to mu nie możemy pozwolić. Jesteśmy. Nareszcie nadszedł czas mojej zemsty. Wkrótce to miasto przestanie istnieć. Działamy? Jeszcze nie. Najpierw musimy odbić raptora, a bez miecza nie damy rady tego zrobić. Drodzy mieszkańcy miasta Złoli, posłuchajcie mnie. Agent Rick, ty żyjesz? Oczywiście, że żyję. Pamiętacie, jak 4 lata temu prezydent został porwany przez krainę klocków, a ja ryzykowałem własne życie, żeby go uratować? Oczywiście, że pamiętamy o twoim wielkim geście bohaterstwa. No właśnie, ci z krainy klocków złapali mnie i wsadzili do więzienia. Nikt z was nawet nie spróbował mnie uratować. Ale prezydent powiedział, że wtedy zginąłeś. Co? Widzisz, oni myśleli, że nie żyjesz, dlatego ci nie pomogli. Tak, gdybyśmy wiedzieli, że żyjesz i siedzisz w więzieniu, od razu byśmy cię z niego wyciągnęli. To prezydent ich oszukał. To była tylko jego wina, nie wszystkich złoli. Ta twoja zemsta nie ma sensu. Nie, to nie może być prawda. Kłamiecie. Obiecuję, że nie kłamię. Czas użyć mocy tego miecza. Czy to miecz Drakorna? Tak, to właśnie on. Musimy go zatrzymać. Żegnajcie, złole. Nie pozwolę ci zniszczyć tego miasta. Dlaczego jesteś przeciwko mnie? Ja już nie mam powodu, żeby się mścić. I ty też nie. Podaj mi jeden miecz. Powstrzymamy go razem. Faktycznie niezły ten miecz. Uważaj!
Wszystko w porządku? Chyba nie dam rady dalej walczyć. Musisz go zatrzymać sam. Wiesz co? Nawet cię polubiłem. Szkoda, że będziesz musiał tak skończyć. A, co się dzieje? Wiedźma mówiła, że moc miecza może być dla nas zbyt wielka. Jednak nie była taka dziwna. Co się ze mną dzieje? W sumie trochę mi go nawet szkoda. Co się nasiedział w tym więzieniu, to się nasiedział. Tak, ale nie potrafił się pogodzić z tym, że to wina tylko i wyłącznie prezydenta, a nie wszystkich złoli. Kto by pomyślał? Na początku chcieliśmy zniszczyć miasto złoli, a ostatecznie go broniliśmy. Tak, myślę, że antyzłoli możemy oficjalnie rozwiązać. Chwila, muszę zrobić jeszcze jedną, bardzo ważną rzecz. Hej, uratowaliśmy wam miasto, więc miło by było, gdybyście mogli mi wyświadczyć jedną małą przysługę. Jasne, co tylko chcesz. Oddajcie mi mojego raptora. No dobra. Mój raptorek! Tak się cieszę, że znowu cię widzę. Widzisz? Mówiłem, że po ciebie wrócę. No dobra, oficjalnie rozwiązujemy antyzłoli. Wybacz, koniku, ale już cię nie potrzebuję. Teraz będę jeździł na moim raptorku. Nie, nie możesz go zjeść. To co? Nasze drogi się chyba rozchodzą. Właściwie to naprawdę cię polubiłem. Może stworzylibyśmy drużynę? Nasza dwójka. No, trójka. Co ty na to? Chętnie, byłoby super. Tylko jak się nazwiemy? Później wymyślimy. Najważniejsze pytanie to, co zamierzamy robić? Też się później wymyśli. Na razie może po prostu stąd jedźmy. Brzmi jak dobry plan. No to w drogę.
Puśćcie mnie, nielegowcy. No proszę, proszę, kogo my tu mamy? Lego. Dajcie ją tutaj, chłopcy. Teraz poczujesz moc starożytnej ryby nie Lego. Nie, proszę, nie. Teraz, dzięki mocy starożytnej ryby nie Lego, możemy zaatakować krainę klocków.